Witam serdecznie w nowym filmiku na kanale. No i dzisiaj lecimy z kolejnym vlogiem, z kolejnym, że tak powiem, wjazdem do marketów, chociaż dzisiaj marketowo nie będzie do końca. Mm, jesteśmy w Krynicy Zdroju, kto zna, ten zna. E, taki tutaj właśnie mm, mamy bardzo w sumie jeszcze zimowy klimat, poświąteczny, e, bardzo fajny. Czekajcie, chwila skupienia, żeby ruszyć na tym rondzie. Spokojnie, to normalne w Skodzie, żeby mi tu ziomek nie wyjechał. No i jedziemy sobie najpierw obczaić jakiś nowy pump track, który został tu wbudowany w takim, w takiej miejscowości obok Krynicy w Muszynie. No i co? No też dlatego jestem w Krynicy, ponieważ tu jest jedyne Intermarché w całej okolicy, a w tym roku Intermarché jako jeden z marketów, jeden z marketów miało chyba najlepszą, najfajniejszą ofertę, więc sobie przy okazji jakby zaliczamy dwie rzeczy. Pump track, Intermarché i może jeszcze skoczymy na Słowację, jak będzie czas, bo jest tutaj taka, widziałem jakiś jeden z większych sklepów w ogóle słowackich z pirotechniką, bardzo blisko granicy, dosłownie parę kilometrów od tego miejsca, gdzie będziemy tam w tej Muszynie, więc myślę, że warto sobie skoczyć, zobaczyć, co tam można kupić. Mam nadzieję, że ewentualnie można płacić kartą, bo gotówki w euro nie mam, ale na karcie mam trochę euro, no ale zobaczymy, będzie się dało, to będzie, nie będzie, to chociaż sobie zobaczymy, jak tam wygląda, jakie są ceny i w ogóle. No i co, no lecimy z timelapsikiem i, i jedziemy sobie na pumptraczek, później Intermarché, a później yy, słowacka pirotechnika i później jeszcze jakiś polski market, jak już wrócimy do mojego miasta. No i co, jesteśmy na pumptraczku, jeździmy już dłuższą chwilę, zobaczcie na przejazd królika, któremu przeskakuje napęd. Pumptrack jest mega dobry w Muszynie, mogę bardzo polecić w sumie. Nieduży, mało tutaj jest linii tak za jako tako, ale jak ta jedna główna linia jest bardzo dobra. Dużo transferków, dużo możliwości. No i co, no jeździmy jeszcze chwilę, zrobi się ciemno, bo wątpię, żeby się lampy świeciły i lecimy na Intermarché. Widziałem też po drodze P S B Mrówkę, więc się na pewno zatrzymamy. Tam pirowóz stoi. A to Słowację chyba też raczej skoczymy. No jakby ktoś chciał kupić, to proszę bardzo, moja dirtóweczka jest do sprzedania. <laughs> Dla widzów pięć tysięcy, gwarancją ze wszystkim na ramę, żeby nie było. Tak pół żartem, pół serio, ale serio sprzedaję dirtówkę, bo po prostu na tym rowerze jeżdżę mega za mało, mimo że jest bardzo fajny, ale mam na tyle dużo rowerów, że po prostu nie wszystkich używam, yy, więc dlatego po prostu sprzedaję. Jakby ktoś chciał, ktoś siedzi też w rowerach, no to jakiś rabacik dla widza będzie oczywiście. No i co? No i No i może jakiś krótki edit z nagrywania, w sensie zjazdek, chociaż wątpię, żeby było już tutaj nagrywać, jak się zrobi ciemno, bo kamera też coraz gorzej nagrywa. I lecimy na te markety. Jak widzicie, śniegu trochę jest, trochę jest ślisko, więc też trzeba jeździć ostrożnie. Dobra, jesteśmy pod B S B Mrówką, widzę, że mam trochę brudny obiektyw, zaraz go przeczyszczę. No i co wam powiem, że jednak chyba nie jedziemy do, na tą Słowację, bo tam jest jeden sklep, który w ogóle jest w domu i on nie wiadomo, do której tak naprawdę jest otwarty, bo tam są takie komentarze po słowacku pisane, że, że różnie tam jest. W piątek i tak będę na Słowacji, na dłużej, dużo sklepów zaliczymy, więc najwyżej się wrócimy tędy po prostu. I zaliczymy też te, też te markety, po prostu ten sklepik, bo on i tak jest z tego co widzę do późna, więc może być do późna, może nie być. A teraz jesteśmy pod P S B Mrówką i zobaczymy, co tam w środku będzie. Czy będą jakieś fajerwerki, tylko trzeba pamiętać, że jesteśmy w sumie na samym końcu Polski, więc może być tak, że u nas te dostawy po prostu nie zawsze tak docierają jak w innych marketach. Jak widzieliście, totalna lipa tutaj u mnie w P S B Mrówce, sama Hestia z bardzo wysokimi cenami. No spodziewałem się, że tak może być. Także niestety nic w P S B Mrówce nie kupujemy. Yy, odpada całkiem nam tutaj ten market. Yy, były wszystkie rzeczy typu z innych marketów z Hestii, tylko po prostu w wysokich cenach. Na przykład soku chyba był za sto pięćdziesiąt złotych czy za sto sześćdziesiąt, co jest ceną absurdalną według mnie. No i co, lecimy teraz do Intermarché i mam nadzieję, że tam będzie chociaż parę produktów z tej oferty, bo do Intermarché, jeżeli w tym nie będzie, to w żadnym innym nie znajdę nic ciekawego w sumie, bo najbliższe Intermarché to chyba jest później w, w Krakowie albo w Bochni czy coś takiego, więc no niestety. No i co, jak widać jesteśmy pod jedynym Intermarché w okolicy. Zobaczymy, czy tutaj będzie to, co w gazetce. Mam mocne wątpliwości, ale nie zaszkodzi w sumie to sprawdzić. Więc idziemy i sprawdzamy. Mam nadzieję, że nie będzie tragedii. No i co? Tutaj akurat planowałem parę rzeczy na testy kupić, także liczę, że będzie spoko. No i dobra, jesteśmy po zakupkach. Tutaj się udało kupić parę rzeczy, jak widzieliście, fajerwerki były. Większość rzeczy z oferty również było. Tylko niestety nie doczytałem, że ta oferta jest w ogóle od dwudziestego ósmego grudnia, ale wydaje mi się, że tutaj i tak nie będzie paru artykułów, bo wszystkie pani mi powiedziała w kartony z fajerwerkami i tak i tak już były jakby rozłożone. E, także po prostu paru produktów u mnie tutaj nie będzie, ale myślę, że to przez to, że jest małe Intermarché na samym końcu Polski, dlatego tak to wygląda. No a ja kupiłem te fajerwerki, dało się kupić tylko po odrobinkę w wyższych cenach, wszystko chyba było o dwa złote droższe, czyli na przykład ta wyrzutnia B czternaście kosztowała Zamiast, zamiast na przykład tam chyba trzydziestu pięciu złotych kosztowała trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. No generalnie za tego dużego rzymiaka, za zestaw tych rzymskich ogni, za tą wyrzutnię zapłaciłem siedemdziesiąt chyba dziewięć złotych, no osiem dyszek w zaokrągleniu, więc parę złotych drożej, no ale to wiecie, po prostu i tak bym miał jak tutaj przyjechać, więc i tak musiałem to kupić, bo chciałem wam akurat tutaj parę rzeczy przetestować. No i będziemy sobie to oceniać po normalnych cenach, no bo większość ludzi jednak po dwudziestym ósmym grudnia będzie kupowała, nawet dzisiaj tutaj cen nie było, jak widzieliście. No i lecimy dalej. Przy okazji odwiedziliśmy sobie Krynicę, żeby odwiedzić ten taki nowo powstały na Mistrzostwa Europy yy, X C O yy, tor po prostu i powiem wam, że jestem w totalnym szoku, jak to dobrze wygląda. Patrzcie, jaka to jest szklanka. <laughs> Więc idealne, żeby się wypieprzyć, połamać. No i co? No i sobie to oglądamy, patrzymy z widoczkiem na góry, bardzo ładne. Za chwilę wam z kamery lepiej to nagram, ale ze sobą nie wziąłem i dobrze, bo na tym lodzie to się, żebym się wypieprzył i ją rozwalił. I tak był korek, więc stwierdziliśmy, że sobie pozwiedzamy to miejsce, no i nie żałujemy. Naprawdę mega fajne miejsce na potrenowanie po prostu na rowerze. Ten dual slalom wydaje się mega fajny. Pumptraczek też spoko, także jak ktoś ma okazję wziąć sobie rower w te okolice, to jak najbardziej polecam w sumie. No i niestety z mojego telefonu to nie będzie tak ładnie wyglądało, jak wszędzie tu jest śnieg, góry i w ogóle, tylko będzie widać światła, ale może na kamerze będzie to lepiej widać. Też jakaś trasa. To jest droga chyba, nie? Także bardzo w sumie się zdziwiłem, że takie coś wybudowali całkiem niedaleko mojego domu, więc nieźle. Na tej kamerze chyba będzie lepiej widać cały śnieg i to wszystko, co tam ładnie jest właśnie ozdobione świątecznie i w ogóle. No szkoda, że nie wziąłem na tamten punkt widokowy kamery, ale się nie spodziewałem aż takiej tutaj infrastruktury wybujałej. Także naprawdę pozytywne zaskoczenie. No i co, no to, to nie o tym vlog, więc koniec już tego po prostu zwiedzania. Lecimy do kolejnego jakiegoś marketu. Chociaż już nie powiem, że w jakiś sposób mnie już lekko usatysfakcjonowały to zakupy w Intermarché. Już się coś udało w tym roku w marketach kupić, także nie jest najgorzej.
Dobra, zajechaliśmy z powrotem do Sącza i mamy tutaj Rzymiaczka Saturn. Proszę bardzo, odpalaj królik, trzymaj w łapie. Tylko chyba z tej strony, z tej to jest Saturn, no.
Gdzie, skąd to tak, nie? Tak wylatuje?
Z tej, z tej strony jest ląd, zawsze wylatuje.
Czy tak?
Tak. Zaświecić latarką?
No nie widziałem.
Bo to pewnie trzeba zerwać ten biały papierek. Więc będziecie mieli też jakieś odpalenie czegoś. No on jest w środku gdzieś tam. Urwij to całe żółte.
Jest tam.
No, więc będziecie mieli jeszcze coś odpalone do filmiku i jedziemy jeszcze do Biedronki. Dawaj. Pal, królik. Pal. Rzymski ogień. Saturn. Uuu, nawet wybucha. Bardzo fajny. Trafiłeś bramkę chyba.
Właśnie tam celowałem.
<laughs> Gol. Wy już słyszycie tutaj echo, ale dzisiaj nie strzelamy nic grubego, jeszcze jedna wyrzutnia, ale to już w teście, nie w tym, a my lecimy dalej.
No i
Dobra, jesteśmy chyba na ostatnim przystanku po małym strzelaniu. Yy, te naprawdę powiem tak, bo to będziecie mieli przed testem fajerwerków z Intermarché. Naprawdę nie pożałujecie, jak kupicie, mimo że to są nowe partie z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, dwa tysiące dwudziestego drugiego produktów od Jorge, badają mega sobie, mega po prostu radę. No jesteśmy pod Biedronką, mam nadzieję, że dzisiaj nie będzie niemiłych rozczarowań jak ostatnio i że fajerwerki będą tak jak mają być i że będzie ta promocja, która ma być. Także zobaczymy, czy na coś się skuszę, czy jednak odpuszczę, ale myślę, że coś dla tradycji Biedronce trzeba kupić sylwestrowego. Niestety moja Biedronka jak zwykle się nie popisała. Jak widzieliście, produktów tego, co było w gazetce, było może z dziesięć, bo jakie dziesięć, z pięć sześć produktów było, które powinny być. Były tylko zestawy, rzymskie ognie i trzy wrzutnie, nie? I w tym chyba jedna cicha czy dwie ciche, więc totalnie nic nie chciałem tutaj kupić, nic naprawdę ciekawego do testu nie było. E, więc po prostu, no bo co, dwóch zestawów nie będę kupował, bo to bez sensu. Ja raczej wolę sobie kupić jakiś zestaw i z jakąś inną wyrzutnią to pomieszać, żeby wam przynajmniej fajny test nagrać. E, więc chyba jadę do innej Biedronki, będziecie mieli przez to trochę później ten film, ale mam nadzieję, że koło dwudziestej tak wleci. No nic, no zarypałem im tylko przynajmniej jedną gazetkę i kupiłem sobie chipsy. W ulubionym moim smaku, którego, których ostatnio nie było, ale na szczęście wróciły. Także jakiś tam profit jest zatrzymania się tutaj, ale lecimy dalej. No jestem pod kolejną Biedronką. Mam nadzieję, że nikt roweru mi nie zarypie, bo już nie ma królika, żeby mi tego przypilnował. Mam nadzieję, że to zostanie Biedronka, do której muszę jechać po fajerwerki, bo już naprawdę nie mam ochoty po tą hestię jeździć po tych Biedronkach. Do tego vloga tylko się tak uparłem, żeby pojechać do tej Biedronki.
No i co? O kurde, ale to jest w ogóle tania stacja paliw. Wiem, że u was może być tanie, u mnie zazwyczaj paliwo drożej niż w reszcie Polsce. sześć w Polsce sześć dziewiętnaście za litr. Aż żałuję, że na Orlenie tam zatankowałem wcześniej. Chociaż już przynajmniej Obajtkowy niedługo Orlen nie będzie. No ale nieważne, idziemy do Biedronki po fajerwerki.
O, już widzę. Doszłam.
Nikogo nie ma, chyba będę musiał się sam obsłużyć. Weźmiemy Dreamlighta i ten zestaw Galaxy chyba, bo nic innego tu ciekawego nie ma według mnie. No i dobra, wróciłem do domu, tak to się prezentuje. Część produktów już jest wystrzelona, jak widzicie. Ale do podsumowania wziąłem to wszystko, przyniosłem. Tutaj też zdobyczna gazetka z fajerwerkami z Biedronki. No i co wam powiem, no <laughs> Biedronka moja, to najbliżej mnie, to po prostu tragedia. Musiałem jechać później parę kilometrów dalej, żeby do innej Biedronki kupić dwie rzeczy, czyli zestaw Galaxy oraz wyrzutnia Dreamlight. W ogóle u mnie ten zestaw kosztował dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, a nie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, tak powinno być w gazetce. Więc tutaj jest lekkie zdziwko, trochę lipa, bo Galaxy dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. No ale trudno, już i tak stwierdziłem, że z tą promocją, gdzie jakaś miła pani mi w ogóle pożyczała swoje karty z Biedronki, bo inaczej się to nie liczy. To i tak z tą promocją to i tak zapłaciłem chyba, no pięćdziesiąt parę złotych, czy czterdzieści osiem złotych, coś takiego za to zapłaciłem. A za zakupy, które już prawie w całości odpaliłem z Intermarché, zapłaciłem osiem dyszek, czyli taki wstępik do mału do tych zakupów marketowych na razie mamy. No ja po prostu kupiłem to w Biedronce, żeby się upewnić, że te wyrzutnie nie są za dobre, bo takie mam opinie jak na razie o nich. No i zobaczymy, odpalimy, może się mylę, może jednak to będzie wspaniała, piękna wyrzuteńka. No zestaw Galaxy testowałem klasycznie co roku, więc tak już nawet dla tradycji, żeby mieć nawet go za pół ceny, to po prostu stwierdziłem, że też go wezmę. No i co jeszcze, miałem śmieszną sytuację z takim panem Żulkiem pod sklepem, który chciał ode mnie parę złotych za ten, a ja miałem ten rower na, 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 na samochodzie i stwierdziłem, że dam mu to parę złotych, no i myślę, że miałem najlepszego ochroniarza pod słońcem dzięki tym paru złotych dla pana Menelka, także taka sytuacja. No pewnie pójdzie za to, mówi, że na jedzenie, na to, ale pewnie wiadomo, jak to z takimi osobami, pójdzie na alkohol czy tam na papierosy sobie w końcu dozbiera od paru takich osób, ale myślę, że przynajmniej jak byłem w Biedronce, to miałem bezpieczne, <laughs> bezpieczny rower na samochodzie, także taka jeszcze śmieszna, krótka historyjka na koniec. No i co, lecę wam to montować, mam nadzieję, że nie dostaniecie tego filmu bardzo późno, że nie będzie problemu z renderowaniem tak jak ostatnio. No i co, widzimy się jutro w kolejnych materiałach, chociaż nie wiem, czy ten test z Intermarché nie wleci jeszcze dzisiaj.